Witam w kolejnym odcinku z Metal Gear Solid Phantom Pain, moi drodzy. Słuchajcie, mam już zaznaczoną 17. misję. Mamy ocalić jakichś agentów. Oczywiście to nie jest początek tej misji, dopiero muszę dobiec, słuchajcie, w miejsce, w którym znajduje się ten terminal i tam zaczniemy tą misję. Jestem właśnie w trakcie podążania do tego punktu. No troszeczkę tutaj niepotrzebnie się pokazywałem, ale myślę, że nie będzie to jakimś tam większym problemem. Dobra, terminal jest tutaj i zaczniemy sobie.
Two of our intel team members are being held captive by the PF in that area, the CFA. Your job is to rescue them. They don't have long to live. It appears that one of our two men has broken out of the encampment and is on the run. He contacted us to say he was surrounded. That's the last we heard from him. Your map is marked with a predicted field of movement based on where his transmissions cut off. The other man is still captive inside the encampment. Boss, rescue our men. Extract them both and get them back to Mother Base.
No dobra, ruszamy. Mamy dwa cele, moi drodzy. Mamy dwa cele. Jeden jest 544 metry od nas, drugi jest 669 metrów od nas. Zaczniemy sobie od tego bliższego. I zobaczymy, gdzie się ci agenci znajdują. Dobra. Jak to wygląda? Tutaj jest jakiś wóz i widzę już żołnierza. Widzę już jednego żołnierza. Nie chcę teraz, wiecie co, wpaść na nich.
Enemy presence detected. The map has been updated. Analysis complete.
Nie wiem, czy stąd trafię go. O, pięknie. Super. Skoro już tu jesteśmy, jego wyślemy do bazy, czemu nie? A ja pobiegnę sobie dalej troszeczkę. Tu muszę uważać, bo już pewnie ich wiecie co, będzie się kręcić.
You gonna extract him?
We need to get both of them back safe and sound. I've sent VIs of the targets to your iDroid. Take a good look.
Our staff member on the run last contacted us from that forest. The enemy PF already has troops spread out in a manhunt to find him.
Enemy presence detected.
Keep your eyes open.
The map has been updated.
Extract our man before their search team can find him. Check his location on your iDroid.
Okej, słuchajcie, jest gdzieś tutaj. Jest gdzieś w tym rejonie ten żołnierz. Ten agent, sorki.
Enemy presence detected.
You've reached the target's predicted field of movement.
The map has been updated.
If he's gone to ground, he'll have hidden himself somewhere in that area.
Problem jest taki, że mam tutaj kilku żołnierzy.
You have arrived at your destination.
Find him.
Dobra, jeden śpi. Ten jest zbytnio za bardzo opancerzony. Ale jakbym go podbiegł od tyłu i złapał, może by się to udało. Dobra, śpi.
Weather will clear shortly.
Spróbuję go, wiecie co, zajść od tyłu. Okej, mam cię. I mam chyba tego agenta, słuchajcie, leży tu ktoś. Super, to jest on chyba. Został mi jeszcze tylko jeden. Spadam zatem stąd.
Rescue the other target.
The map has been updated.
Head to Kiziba camp. Subject on board. Leave the rest to us.
Dobra.
Boss, our man you extracted gave us all the intel he could.
Enemy presence detected. The map has been updated.
Now we know exactly where our other agent is being held captive. And he brought back intel on the CFA. Guy deserves a raise. Check it on your iDroid.
Kiziba Camp, enemy outpost.
The map has been updated.
It's got good visibility and not many places to hide.
Enemy presence detected.
Use the landscape wherever possible.
The map has been updated.
No dobra, drugi cel jest gdzieś tutaj, niedaleko. Czy widać jakichś żołnierzy?
Enemy presence detected. The map has been updated.
Nie wiem, nie widzę. Ale podejdę bliżej.
You have arrived at your destination.
Są na pewno. Faktycznie, zobaczcie ilu.
Tu jest chyba dół i wydaje mi się, że on tam może być.
Boss, we've picked up some movement. The squad is on its way to Kiziba camp. We've ID'd them as some CFA heavyweights.
Spróbujemy, wiecie co?
These aren't your everyday reinforcements.
Kurczę, no co jest?
Whatever's about to happen, you need to get the target out now.
Smoke grenade. Dobra. Okej, jest, mam go. Tylko kawałek, słuchajcie, tylko kawałek tutaj.
That's him. That's the target. He's injured. Looks half-starved, too. There's no way he can stand the shock of a Fulton extraction. Get him out by chopper.
O fuck, dobra. Tego muszę zabrać ręcznie, ponieważ nie przetrwa po prostu lotu tym balonem.
They kept saying,
Dawaj, dasz radę, dasz radę.
Loss momentarily.
shouting
Damy radę, damy radę.
over and over. Kept saying,
Dobra, chyba powinno się udać.
the poor bastards from Masa Village will bleed you all dry for this.
Chyba się powinno udać. Wezwiemy tylko, wiecie co, helikopter. Najgorsze jest to, że muszę aż do tego miejsca się udać.
Support helicopter requested.
Roger.
No trudno. Już tyle jakoś się poświęcimy. Stój! Kurde, co za głupi koń, no. Dobra. Okej, zanim on przyleci, to my już będziemy na miejscu. Dobra, misja wykonana.
Confirmed extraction of both targets. Boss, on behalf of all the Diamond Dogs, thank you.
Mission info has been updated.
Gaining altitude.
Dobra, moi drodzy, udało nam się przejść kolejną misyjkę.
Buddy departing area of operations.
Nie była jakoś bardzo skomplikowana. Można sobie jeszcze postrzelać, jeśli ktoś woli. Szkoda, że te drzewa się tutaj nie łamią. Ale jest dobrze. Jest bardzo dobrze.
Flawless work. You never cease to amaze, boss.
Extraction arrived at Mother Base.
Mission complete. Great work.
Ranga B. Słabo, ale jest wykonane. Dobra, kilka kaset, Elite Soldier. I w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek.
Boss, one of the job offers we received concerns me.
Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę i zapraszam was
Mission list updated.
There's a PF commander who's been talking big about getting into the nuclear arms trade.
na kolejne. Trzymajcie się, cześć!
This could be connected to that yellow cake. And there's another contract I'd like you to handle. It's a wet job, but we need to divert Cypher's attention. Check the mission list for the details.